Siema, siemano, z tej strony Mesto, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Asasyna oczywiście. Klasycznie ostatnio. I teraz tak, ogólnie bo mi się spierdzieliło nagranie jedno, więc jedną mini misję, znaczy mini misję, no jedną misyjkę małą mam pominiętą. Bo tu obok było, żebym pokonał jednego ziomeczka po prostu i tyle. No to była szybka robota bardzo. Więc jakby bezproblemowo, no ale niestety się nie nagrało. I mam kolejną misję, ale zobaczyłem, że jest właśnie znacznik Leonarda, więc możemy jakiś upgrade'ik zrobić. Siemano. Cześć, Leo.
Back for more designs?
No dawaj, dawaj, stary. Jak najbardziej. To już mamy. Teraz tak. Chcemy to. Chcemy zacząć wystrzeliwać zatrute strzałki.
Bene. I will return shortly.
Zarąbiście. Dawaj moją ten. Nową broń.
Just a small sting, and my enemies will fall.
No i cudownie. Tak, ogólnie chciałbym to zrobić, ale muszę wykupić budynek. A żeby kupić budynek, to muszę pokonać wieżę, której nie mogę pokonać, bo mi fabularnie tego się nie pozwala chyba zrobić, tak? No właśnie, wróć. Ale tak mi pokaże tą wieżę, no tak, no i ale fabularnie do niej nie pójdę, nie? Bo próbowałem.
They will not permit any new building.
No właśnie. Więc muszę poczekać. Dlatego musimy ruszyć fabularnie, żeby cokolwiek zrobić. Także idziemy na misję. No i zobaczymy. O, siemano. Aha, moi ludzie jeszcze nie wrócili. A ciekawe, czy mam mogę jakiś ten timer tutaj. Zlecenia. Florencja. A mam, dobra, 2 minuty, 3 minuty niecałe, okej. Okej. 6 minut. Ej, dobra, ich wyślę ogólnie. I tyle, nie? Rozpocznij misję. Niech idą. Ja i tak na razie nie będę ich potrzebował. Więc heja banana. Można spokojnie. A niech zbierają expa. Moje ziomeczki. Mój własny klan.
100 ludzi? Spokojnie. Dobra.
Watch the weapon carefully.
<clears throat>
We must be ready to take it to safety should any.
Tak, tylko nie mogą mnie wykryć, nie? Jakby to jest kaplica. Tam jest ziomal. O. Tu jest ziomal.
Damn it! Run! Run!
Nie! Ja pierdykam. Nie zauważyłem tego ziomka. To niezły początek, ale to tak my chyba lubimy zaczynać odcinki od jakiegoś fiaska. Jakaś lipa zawsze się musi wydarzyć. A ja po prostu górą tędy poszedł.
Watch the weapon carefully. We must be ready to take it to safety should anything happen.
O matko, nie tak. Nie tak, tu. Mhm. Jakbym tak tu wszedł? Aha, tam na wieży jest ziomal. Lecimy po niego. Kurde. Nie o to mi chodziło, ale dobra. Pana zwierzę byśmy ściągnęli. A już sobie pół życia odebrałem, bo przecież po co? A co, nie wejdziesz na górę? Prawda? Jaka fight łapa, ty. Wolałbym tu nie spaść. Dobra. Lol. Nie do zauważenia w razie, co? Okej, tylko czy ja bym mógł... Panie, czy mógłbym tu na krawędzi się wszczepić, ty? Mogę? Dobra, mogę. Siemano. Heniu. No i dobra, tamten by tu wrócił. Też bym go dziabnął. Normalnie. Jakiego wozu miałem? To, że chłopaki dali ciała? Niemożliwe.
No teraz tak, tu poszedł. No dawaj, E. No jakby na cholerę ty stoisz. O. Nie ma. Dobra. Nie, nie, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź, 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 miś, chodź, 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 bo ty tu sobie leż. Aha. Dobra. Raz tam jest kolejny, tak? Mam sobie chciał tam wyjść. Jak myślicie? Tędy właśnie. Tak bokiem, bokiem, powolutku. Tamten musiałby się odwrócić. Ja wtedy tam pójdę. Tamtego bym zdjął ogólnie. Pięknie. O to chodziło właśnie. Tylko teraz czy tamten się ruszy? On się nie rusza chyba za bardzo, a chciałbym tam dalej pójść. Ale to możemy zrobić inaczej. Możemy zrobić tędy. O, tak pójdziemy. Bo tam nie chciał ryzykować, żeby mnie zwierzę nie zobaczył. A tu sobie tak przejdziemy. Tam skrzynka w ogóle jest po lewej, ale to nic. Olejmy tą skrzynkę na razie. I wejdźmy sobie tutaj. O, elegancko. Ja bym powybijał tych strażników, ale nie wiem, czy oni mi przypału nie narobią. W sensie takim, że po prostu ludzie się będą drzeć, nie? Ja wtedy mam dupę. I teraz tu on mi wskoczy na pewno do siana, bym nie chciał, żeby mi wskakiwał do siana, tylko się przyczepił do ściany. Byłoby dużo prościej, ale pewnie tak być łatwo nie może.
Więc ja pewnie muszę na cwaniaka, na tajniaka tak, a musimy iść gdzieś tam. Spójrzmy na mapę ogólnie. Tak, na ten budynek, który tam prowadzi, dobra. Jezus. Ja mogę po tym przejść? To jest dużo strażników. No ale dobra, spróbujmy. Nie, nie tu. Misiu, tam. No nie może mi każe nad wszystkim iść. O, nie, nie. Nie, ja pierdykam. O cię kręcę, ty.
A good spot.
Czaisz? Co się właśnie wydarzyło? Dawaj ciało, ty. Jednak to nie był najlepszy pomysł, wam powiem szczerze. Jednak sytuacyjnie stwierdzam, że to był zły pomysł. To bardzo zły pomysł. Ale jakimś cudem to odratowaliśmy. Więc moi drodzy, jestem dumny sam z siebie, nie? A teraz nie wiem, czy wyjdzie nam przejście tym. No właśnie, na górę, gościu. O. Jej! Aha, dobra, czyli w ogóle tędy nie musiałem iść. No dobra, jestem... Po prostu jestem specjalny. Jak? Kto mnie zobaczył? O, ja pierdzielę, no przecież tak się dobrze skradałem.
Watch the weapon carefully. We must be ready to take it to safety should anything happen.
No teraz to jest mi smutno, nie? Bo ja tu się naskradałem jak łoś. I co? Za frajer? Tak zwany?
You there.
No ja pierdzielę, bo nie zdążył do niego podbiec, nie wierzę. Przecież to jakaś porażka jest. Chyba zacznę robić rozdziały w odcinkach i będę popisywał, jak tego nie robić, a potem jak to robić.
Watch the weapon. We must be ready to take it to safety should anything happen.
Naprawdę. Pyk. Pyk. No nie dało się tak od razu. Pierdykam. Problemy wszędzie. Zamknij ryj.
Get caught in the middle.
Idź, cicho bądź. Dobra, to spróbujemy to. No nie! Przecież on był jeszcze żółty! On nie był czerwony, no dlaczego? Ja pierdykam, naprawdę? No teraz sobie jaja robicie.
Watch the weapon carefully. We must be ready to take it to safety should anything happen.
No nic, dobra. W każdym razie, jedziemy. Co się odbijasz? O Jezus. To jest niesprawiedliwe. Jak oni są na żółto, jeszcze to nie powinni mnie w ogóle ten widzieć. To się alarmować nie powinni. No ale dobra, wiem jak mam teraz iść na razie. Do tego momentu, do momentu aż tam dojdę. Będę ich wybijał po kolei i tyle. Zamknij ryj. Dobra, ten skasowany. Nic nie widziałeś, spadaj. No i on miał połowę żółtego na ten nabite i się nic nie wydarzyło. Tamci mieli i zginęli i raptem wykryty, no. Bardziej mieszkańcy to taka frajernia i dlatego. Chodź tu. Babciu. Siema.
Właśnie wydaje mi się, że tu mieszka. Ten tam się gapi, się gapi. Pakaj się, gościu. No dobra, nic nie zrobię. Nie! Ja zamiast shiftu spację, no co za kretyn. I wszystko od nowa. Matko bosko, no przecież mózg mi pęknie zaraz. No oczywiście, że tak.
Watch the weapon carefully. We must be ready to take it to safety should anything happen.
Jak ja mam tam niby dojść bez tego? Tu mnie zobaczą, ale jakbym tu po tym poszedł. No oczywiście musiałem stracić trochę życia, bo przecież nie mogłem normalnie skoczyć. No i dobra, no ale jakby jak on się odwraca. On się odwraca, ja bym sobie na to wskoczył. I tam przeleciał. Czasnął tego ziomeczka. Tylko. Ale tak, żeby ten z góry mnie nie widział. Dobra, on sobie poszedł. Dobra. Tego się pozbyłem. Finalnie mam tam dojść. Dobra, może ja muszę być po prostu bardziej agresywny w tym wszystkim. Tu nikogo nie ma. No i złaź. O. Siemano. I tak, tamten nie powinien mnie chyba widzieć.
I tego trzasnę zaraz. O. No. Kurde, i tak trzeba to robić. I tak się możemy bawić. Tylko teraz... O matko. Ściągnijcie mi z głowy w końcu to, że nie mogą mnie zobaczyć. Ja wiem, że jestem asasynem, ale kurde, nie przesadzajmy, no. I jak ja mam to zrobić? Okej. O! Widziałeś? O. Patrz, zobaczyli mnie, no. To za fujary. Ale chyba mam punkt kontrolny już przy tym. Przy beczkach. A. Frajerzy. No dawaj, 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 dawaj. Uciekaj, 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 uciekaj. Cudownie. Tak miało być. O nie, druga. Pakaj się ty. Bujaj się. Aha, dobra. Już tędy. Jak ja mam go w ogóle złapać? Dobra, jak na śmiercionośną broń, to jakby wam średnio to wychodzi.
Ja mam coś zrobić, czy co? Tylko biec po prostu. Na czemu ty stajesz? What the fuck? Lol. Aha, ale tylko się przebiec miałem. Pięknie. Uła. Tak miało być. O, szedł. Też powiedziałem. What the hell? Ja czy mogę was rozwalić? Aha, mogę.
Smart, aren't they?
Dobra, elo. Chłopaki. Normalnie. Kamera taktyczna? Jak się robi? O! O, mogę strzelać. O, chłopaki, mam pokażę, jak to się robi. Aha, bo to prawym. A, co? <laughs> Frajerzy. Ktoś tu umie jednak strzelać. Proszę. A co? Jednym strzałem dwóch? To było ciekawe. Coś jeszcze? Chodź, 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 chodź mi się, chodź. A, się uciekłeś, masz szczęście. No ale to musicie mi wejść w ten. Nie no, panowie. Musicie potrenować. O kurde, jak tam jedzie. A ten się wywalił koń o konia. Co za mazepiuce, ty.
Ja nie chcę nic mówić, ale te konie sobie samopas po prostu jadą. To co najmniej dziwne. Boisz tam się? Aj, nie udało się.
Many of you are there. Oh. Steady.
Jakaś nieskończona amunicja czy coś? Chłopie, skały kruszy.
Nice try. How many of these things are there? Go home!
Chyba nie myśleliście, że mnie złapiecie.
You do not!
Elo.
All of you will die!
A gdzie nasz ten tyk? Aha, dobra, dupniemy to.
Il mondo è migliore.
Dobra, luz. No, teoretycznie mógłbym nikogo nie zabijać. O. No ale cóż. Wyszło jak wyszło, moi drodzy. Idziemy po kolejną zabawkę Leonarda. Poszł.
Well, aren't you special?
Dobra, minęło trochę, to możemy kolejną wziąć, tak? Bardzo dobrze. No dawaj, dawaj, już tylko jedna mi została.
Let me guess, you need more designs.
No oczywiście, że tak. Dawaj to. Normalnie.
I must return to my workshop. Wait here.
Masz chwilę. Ja sobie akurat łyczka kawusi wezmę. Cudownie.
Now nothing will be out of my reach.
Takie ten. Ćpuny, nie? Do dealera przyszedłem. Heja, banana.
Mio figlio.
Co tu mamy? Asasyna mamy do zdobycia. Zostaw go! Ty, kapciu. Ty też. Poszedł. A ty chcesz być u nas, czy co?
The liberation of Roma has begun.
I thought I was dead there.
Aha, bo ktoś tam pewnie umrzeć musiał na misji.
Thank you. But the Borgia will still be the death of me. Unless you know how to fight back.
Oczywiście, że tak.
To nieźle. Gdzie mamy kolejną misję? To ile tych asasynów mogę mieć? Mogę zajrzeć w ogóle na swoją listę asasynów? Do zakonu? Nie, tu mapę, dawaj mi ten. Wyposażenie jedyna, nie. Trening wirtualny, znajomi, opcje. Opuść. Nie, nie mógł, muszę iść do tego pewnie. Ej, ale to kiszka. To co, oni mi wszyscy umarli, kurde? Na tej misji? Łe. No to wam powiem, no nieciekawie to wygląda w takim razie. Jak oni mi wszyscy po prostu dętkę zaliczyli. O. Dobra, chodźmy jeszcze jeden. Jeszcze jednemu pomóżmy. Normalnie. No bij go! Nie!
Peace guide your soul.
O! Dobra, już myślałem, że mi umrze. Łaś. Siemano. Aha, teleportował nas na górę.
The liberation of Roma has begun.
That was bravely done, Signore. Grazie. Please, show me how to beat these tyrants.
Nie ma problemu, stary. Mamy kogoś jeszcze? Kurde, naprawdę nie musieli mi umrzeć. Ja. Teraz to jestem mega niezadowolony, jak oni poumierali. Dobra, ja sobie to idę ogarnę. Dozbieram ich więcej w takim razie. Wam bardzo dziękuję za oglądanie. No tak, to teraz zabrałem kolejnego, mam kolejny ładunek. Elegancko. Także tak, dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się klasycznie w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.